Dobra, lecimy z pięć K. Spróbujmy tutaj znaleźć jakiś znak, może nam pomoże określić drogę.
Two hours later. One eternity later.
O, godzina ósma rano, dobra, czas nagrać jakieś duelki w GeoGuessrka, żeby był kontencik codzienny. Chociaż może sprawdzę, co widzowie pisali pod ostatnimi materiałami. Dobry film jak zawsze, kontynuuj duele, bo są top, duele są kozackie, najlepszy odcinek, jaki oglądałem z dueli. Co? Dzień dziewiąty proszenia Mexa, żeby zagrał na mapie Antarktydy? Ale miałem koszmar, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, nie uwierzycie, śniło mi się, że moi najfajniejsi, najinteligentniejsi i najbystrzejsi widzowie chcieli, żebym grał jakąś mapkę Antarktydy. Dobrze, że to tylko koszmar. A zobaczmy tak z ciekawości, co widzowie chcieli, żebym naprawdę nagrał. Jest jak jest, widzowie. Dobrze, że już Oscary w tym roku rozdane. Ale nie rozdane jest za to pięć kodów PaySafeCard na trzy dyszki, taki szybki konkurs. Subskrybuj oczywiście kanał Geomexa, a także followuj mojego Instagrama. Szybki konkursik, więc pewnie jutro, maksymalnie w pojutrze wyniki. Widziałem, że dzisiaj jakiś widz na Instagramie podesłał mi mapkę dla Grafa i Geomexa, który będzie lepszy, zobaczmy, po prostu spróbujmy, zabawmy się. Jestem mega ciekaw, co tam widz wymyślił, ale zagramy bez możliwości poruszania się. Mam nadzieję, że w ogóle uda się nagrać ten odcinek, bo od godziny GeoGuessr ma problemy i ciągle coś laguje, a chciałem dla widza ten odcinek nagrać na dzisiaj. Zobaczcie, jak to laguje zwykłą mapę.
Two hours later.
Wciąż nie działa. Wciąż nie działają serwery, ale udało mi się szybko wcisnąć w duele, więc może chociaż jakieś duele zagramy na ten moment, ale zobaczcie, chyba nadal nic nie będzie działać. Wszedłem specjalnie na drugie konto, żeby na pierwszym nie marnować punktów elo, ale chyba to i tak nic nie zmienia. Zobaczcie, nic tutaj nie działa dalej. Chyba pomysł zagrania dzisiaj mapki Antarktydy był tak głupi, że aż GeoGuessera postanowili mi wyłączyć. Dobra, chyba coś zaczyna działać, zobaczmy. Come on, joining lobby, czy w końcu z kimś zagram? Jest jakiś ziomek kalą, chyba uda się zagrać duelki. Chyba tak, bo w końcu ładuję, aż zobaczyłem, czy nagrywam. Nagrywam z tego wszystkiego. Dobra, co to jest za kraj? Może, wiecie co, dzisiaj na Goldziku wam więcej potłumaczę tych krajów, bo ten wygląda na przykład trochę jak Chorwacja, ale ma rifta, tak? No to rifty są, jeżeli chodzi o kraje, to w Czarnogórze i Albanii, natomiast ten słupek jest tylko i wyłącznie w Czarnogórze. Także mamy właśnie tą pewność, że jesteśmy w tym kraju. Taka ciekawostka, w Albanii jest taki sam słupek drogowy jak we Włoszech i San Marino. To jest, no tutaj nie mam go jak pokazać, ale Czarnogóra, mój oponent także wiedział, chyba również zna metę związaną z właśnie E, tymi rifcikami. Dobra, no ale tutaj na goldziku chyba musimy go pocisnąć, no bez jaj, że mi będzie gold wyjaśniał, bo to trochę wstyd będzie. Dobra, w każdym bądź razie mamy tutaj e, bodajże z tego co widzę Batolete, Juan Multipurpose. Dobra, jest ruch prawo strony, to są Filipiny, moi drodzy, na milion procent, także tutaj nawet nie będę szukał dokładnego miejsca. Dam w środek Filipin z nadzieją, że mój oponent tego nie będzie wiedział, ale myślę, że będzie wiedział. W każdym bądź razie na pewno są to Filipiny, ale jaka część tego chyba i tak bym nie znalazł. Okej, byliśmy praktycznie w tym samym miejscu, no on był odrobinkę bliżej, także znowu nas troszeczkę wyjaśnia, ale dobra, no wiecie, takie wacikowe, to tam nie będziemy płakać z tego względu. Natomiast tutaj jest ciekawy kraj, ponieważ wygląda on jak Stany Zjednoczone i tak, to są Stany. Kurczę, podobno po tym da się znaleźć dokładny stan po takim herbie, znaczy herbie, takim znaku, no ale ja niestety nie, nie umiem tego kreślić. Może to będzie napisane i będzie łatwiej. Notre Dame. Okej, język francuski, dobra, to będzie prowincja francuska Quebec w Kanadzie. Dajmy gdzieś tutaj, tak mi się wydaje, bo jest język francuski, a klimat jest mocno e, amerykański, słońce jest tak, że... A nie, czego nie widzę kompasu? Dobra, nie widzę, może usunęli, jakieś zmiany były przez te lagi. Gościu też to wiedział, także gratulacje. Ej, ten Koalum nawet całkiem nieźle gra. Jak na, nie wiem, Golda zwykłego, nie? No ale dobra. To natomiast wygląda jak Litwa, Łotwa, Estonia. Tu taki krajobraz typowy, tak jest. I co teraz prędzej? Wygląda jak Łotwa, szczerze. Dam może gdzieś tu na granicy. Wywierajmy presję, zobaczymy, czy Kalum się pogubi, czy nie. Bo może jest rzeczywiście graczem o wiele lepszym, niż bym pomyślał. Teraz jak tak patrzę, to chyba Litwa troszeczkę bardziej, ale dałem na granicy, także... Ej, Kalum zgadł, a u mnie się nic nie pojawia. Ja też zgadłem. No nie, nie gadajcie, że znowu problemy z serwerami wracają. Please, GeoGuessr. Tak jest, ziomek się pogubił. Dał Francja, oczywiście to była Łotwa, więc jednak dałem dobre, dobry kraj i nawet dobre regiony, okej. Także jestem troszeczkę dumny z siebie, bo to było mega szybkie. To też będzie, nie wiem co to jest. Wygląda tro... nie, dobra, ja i tak punktów nie potrzebuję, on potrzebuje, niech strzela. Nie, to jest chyba Tunezja. Tak? Nie, dobra, nie wiem co to jest za kraj, ale okej, my nie potrzebujemy tutaj wiedzieć, to on musi, nie my. My sobie jedynie możemy. Tunezja, bo ej, tam były w ogóle te, patrzcie, tutaj jakieś węże, masakra. Polska! Mamy Polskę, let's go, tylko gdzie w Polsce? Ktoś mi powiedział, że wszystkie miasta w Polsce z końcówką owo są na północy. Ulica Chopina, Jasło. Kurde, Jasło to słońce ci zgasło. Nie wiem, gdzie jest Jasło. <laughs> Nie mam pojęcia. Wiem, że jesteśmy w Polsce, no ale oponent też to będzie raczej wiedział. W jakim miejscu w Polsce jest Jasło? Nie wiem.
Dawaj gdzieś tutaj. Nie mam pojęcia, tutaj może pewnie mnie wyśmiejecie, ale nie wiem, gdzie jest Jasło. No nic na to nie poradzę. Nie jest to końcówka owu, ale dałem właśnie gdzieś taką środkową Polskę. Okej, to było w ogóle koło Krosna. Nie, nie wiedziałem, nie miałem pojęcia, gdzie jest Jasło, więc nawet nie jestem zły. Ale szkoda, że mnie mój oponent wyjaśnia na rundzie w Polsce, bo to troszeczkę wstyd. To wygląda mega... Singapur. sto pro, tak, to jest Singapur. Tutaj nawet nie będę dłużej szukał. Myślę, że ziomek też to wie, jakby tutaj nie ma o czym gadać. No, to jest milion procent Singapur. On był bliżej. Czy to coś zmienia, że zabierze mi trzydzieści czterdzieści punktów? trzydzieści osiem, także prawie się w połowie spotkaliśmy. Także gicior. Polska znowu? Jak teraz jest Polska, to muszę to znaleźć i go wyeliminować. Nie, to nie jest Polska. Chociaż no, też za bogato nie jest, ale to jest jeszcze chyba biedniejszy kraj niż Polska. Mamy śmietniki. Mamy śmietniki kartona z papieru. Okej, to są litewskie fajansy. Dajmy może gdzieś środkową. Język jest litewski, także tutaj nie ma o czym gadać. Kraj będzie również dobry, chyba że Łotwa, ale nie. Na pewno nie jest to Est-Oj. Czy to nie był łotewski znak? Kurde, muszę się o-, nauczyć je odróżniać. Nie, to była Litwa, także bęk. Kolejny piękny strzał, był blisko Kaliningradu. Zabieramy dwa koła punktów naszemu przeciwnikowi. Także on będzie miał już troszeczkę problemy, no my na szczęście jeszcze nie. Także no cóż, Polska! Nie, to jest Polska na bank. Nie jest Polska. Który, nie, Polska, który za nas cierpiał rany, tak? Któryś, ta, siema, witamy w Polsce, Stasznica Story. E, Pochwacice, Pochwacice. Nie wiem, gdzie to jest. Dobra, ale jesteśmy w Polsce, no musimy mu pokazać Polish Power. No nie, no ale gościu zgaduje już. I co, i znowu... Nie, no nie może być bliżej od nas w naszym tym. Dobra, ale to już nie wygląda jak południe Polski, wygląda jak gdzieś tutaj. No kurde, odczep się ode mnie po, południowa Polsko, no. I gościu jest znowu bliżej od nas na naszym kraju. Chyba że on też jest Polakiem, to okej. Dobra, co my tutaj mamy? Jak to jest znowu Polska, to już skis po całości. Nie, nie jest Polska. Słupki nie są polskie. Słupki są chyba estońsko-łotewskie, coś takiego. Dobra, najwyżej przegramy. Dawaj Estonię. Zobaczymy. Bardzo mnie ciekawi, gdzie ten ziomek teraz da. Bo imo to nie jest prosty przykład, ale ciekawi mnie. Mega mnie to ciekawi, co tutaj ziomek wymyśli pod presją czasu. Może odpadnę, będzie zabawnie, ale okej, mogę odpaść. Chcę zobaczyć, jak ziomek się odga... No, niestety, przyjacielu. To była Estonia, także no dziesięć tysięcy punktów, no i żegnamy naszego oponenta. Często mówicie, że ja jestem metaplayerem i bez tego nie istnieje, no to teraz zobaczymy, czy rzeczywiście macie rację. O nie, ale gramy z Silverkiem. Czemu Silverkiem? Już mieliśmy nie losować takich o, e, niskich rank. No dobra, no to jest trochę nie fair granie z Silverem, aczkolwiek, a nie, chciałem coś zrobić, może muszę odświeżyć i to będzie wtedy działać, jak chciałem. Tak, o, zobaczcie, nie widać samochodu teraz, więc skończyła się, że tak powiem, wiedza, e, która jest tylko i wyłącznie przez to, że ten, no, że blablabla, widzę metę, Google Cary, nie? Dobra, zagramy teraz bez widzenia Google Cara, zobaczymy, czy już teraz będę z każdym przegrywał. Bęk! Mój przeciwnik już wie, gdzie jesteśmy. Dobry gracz może w takim razie, a ja nawet nie jestem pewny.
Ja mam jakieś przypuszczenia. Kurde, to jest Irlandia? Ale teraz się zagada- zamyśliłem. Nie wiem, dam Paryż. No oczywiście, że to jest Irlandia. Czemu ja dałem Paryż? Nie wiem. Nie ma mety i ten chłopak nie istnieje. O kurde, chyba w tym przypadku to i meta by nie pomogła. Co to jest w ogóle? Jakiś stadion? Manchester? Nie, to nie Manchester United. Co to jest za stadion? Jakiego klubu? O, ciekawe. F C Twente, okej. Okay. Twente, Twente jest w... Nie, Twente to jest miasto oddzielne w Holandii. Tylko czy ja będę wiedział, gdzie jest Twente? Twente, czy jak to się tam mówi? Przepraszam, nie jestem niestety poliglotą. A czy jest w ogóle, bo może ten mój przeciwnik nawet nie wie, że jesteśmy w Twente. Ja nie wiem, jaka to jest część. Okej, on już strzelił, także jeszcze spojrzę. Twente, czy to jest jakaś część Amsterdamu? Twente. Nie, w każdym razie to jest klub... Może bliżej Utrechtu to było? Nie, tu jest. Okej. To może nie była nazwa miasta. Dobra, no nieistotne. Dostajemy od Miss Wronka niestety. Po tyłku. Dobra, kolejne miasto. No i co? Znowu nie mamy ciki, ale wiemy, że jesteśmy w Holandii. O, ale tutaj holenderska nazwa ulicy, żółte blachy pewnie też są, jasne, że są. Dobra, znowu ładujmy Holandię. I co jest? Druga ra- dwa razy z rzędu Holandia za easy. Panowie, to za łatwe. Chyba że to jest Luksemburg, ale nie, myślę, że Holandia tutaj jest bezpieczniejszym gesem. Tak, wręcz jestem pewny, że jest to Holandia. Tak jest, no byłem troszeczkę bliżej, ale to wiecie, ile to zmienia. Oj, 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 co to jest? To jest jakiś tracker? Gdzie jesteśmy? Co to jest? Rastaman całuje się ze swoją kobietą. No dobra, koder, ciekawe. O, to jakieś gówniarstwo po ten. Ej, my jesteśmy jakimś... What? Gdzie my jesteśmy? Protec. Prawie jak patec, no ale to nie o to nam chodzi. Czy to jest Kostaryka? Zaporte San... San Jose. San Jose to oczywiście stolica. Także... Ciekawy, czy mój oponent wie, że jesteśmy w Kostaryce. Bardzo mnie to ciekawi. Kostaryka, Maxima, no wszystko się zgadza. Wszystko. Jesteśmy na milion procent w Kostaryce i ciekawy, czy Miss Wronka to wie, bo jeżeli nie wie, to na pewno dużo straci punktów, chyba że da w Meksyk po prostu. Albo nie da nigdzie na przykład. No i dostaje potężnego hita pani Wronka. Albo pan, kto wie. Dobra, jeśli chodzi o healing, to on nas tyle obchodzi, co, co zeszłoroczny się, chociaż mogę dać w Meksyk po prostu, ale dobra, disrespect, gramy z Silverem. Nawet nie chcę się leczyć, jak przegram z Silverem, to zasłużyłem w pełni. Zresztą to wygląda jak Urugwaj i czy to był Urugwaj? Był, a już mój przeciwnik nie gra, chyba się poddał niestety. Przepraszam panią Wronkę, no. Dobra, to już na szybko znajdźmy tylko dobre miejsce i, i wygrajmy to bez znajomości żadnej mety. Dobra, to jest chyba Węgry. Pierwsza myśl moja to Węgry. Dajmy Węgry. Tak czuję, że jesteśmy. Znaczy myślę, że i tak już wyeliminujemy, jeżeli tutaj pani Wronka nie da żadnego przykładu. Albo pan, co ja z tym mam? Nie wiem, czy to jest kobieta, czy, czy facet, ale mniejsza z tym. Dobra, zresztą bez różnicy, bo już żegnamy oponenta. Dzięki za grę. A nie, gra jeszcze!
Ale i tak chyba to po wszystkim. Tak jest. Dzięki piękne za grę. Plus cztery punkty. Ej, w sumie już tylko trzy od tej najwyższej dywizji. Nie, nie najwyższej, ale od Mastera. To byłby zwyczajny clickbait, gdybym tej mapki nie zagrał, także proszę, dla widza specjalnie jest możliwość poruszania się, jest. Zobaczmy, jak wygląda mapka Antarktydy. Co tutaj mamy ciekawego? O, może w sumie wyłączymy Google No Car. Dobra, Google No Car wyłączony, także możemy sobie patrzeć. I tak szczerze, nie wiem dlaczego aż tyle ludzi lajkowało tą Antarktydę, bo wydaje mi się, że piękne są widoki i tak dalej, ale co ja mam tutaj zaznaczyć? Jakby to jest, wiecie, jak rosyjska ruletka, ale to jest tak ciężko, żeby cokolwiek tutaj dobrego trafić, że nie wiem, chociaż jestem podekscytowany. Możecie pisać jakieś wyzwania, jakie chcielibyście, żebym zrobił, ale tutaj wiecie, jest no, o tak se mogę wcisnąć. Okej, byliśmy tutaj, spoko. Tak bez szans do zgadnięcia. Powiem wam tak, jedyny plus, jeżeli chodzi o Antarktydę, to są przepiękne widoki. No nie mówcie, że nie, jeszcze szczególnie teraz, kiedy jest trzydzieści pięć stopni na dworze i mam ochotę strzelać do słońca, to tutaj musi być naprawdę orzeźwiająco, chociaż przez chwilę. Ale no nie wiem, tutaj byliśmy przed chwilą, dam jeszcze raz. O! Nice! Całkiem nie najgorszy strzał, sto sześć kilometrów od tego miejsca. Mega ładnie, mega ładnie, to wiecie co, jeszcze raz dam gdzieś tu. Tak jest! Ej, patrzcie, to chyba jakiś ziomek na tej mapce dał idealnie te miejsca cały czas, czy nie? Ej, spróbujmy jeszcze raz, może teraz. Będzie idealnie. Aj, sześćdziesiąt cztery kilometry, całkiem blisko. sześćdziesiąt dziewięć kilometrów, ale pięknie. Eee, sześćdziesiąt, dobra, jeszcze raz, teraz już musi to być. Ile? A nie, dobra, tutaj już drugi brzeg. O, można było sobie zagrać dla jaj. Zabawa zabawą, spełniłem cel dla widza, także zagrajmy sobie jeszcze takie zwykłe, normalne duele, spróbujmy wejść do tego Master Division, gramy z takim fajnym goldzikiem, także na sam koniec właśnie sobie coś takiego pykniemy. Sorry, że ten odcinek to taki miszmasz, ale dzisiaj tak dużo się działo, ciągle jakieś problemy z serwerami, jakieś głupoty, ale ostatecznie ten odcinek uda się zrobić, także jeżeli wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, bo będzie mi bardzo miło. W każdym bądź razie jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, bo speed limit dotyczy właśnie tego kraju. Kurczę, wiecie co? To nie są... Hmm. Podobne yy, te rejestracje samochodowe są w Alabamie, aczkolwiek to chyba nie jest Alabama? Nie, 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 to nie jest Alabama. Kurczę, widziałem kiedyś te, te rejestracje samochodowe, ale nie wiem, w jakim to są. Kurda, może to była Alabama? Albo jakaś... Nie no, nie przypomnę sobie, ale wiecie co, dam gdzieś tutaj, w te rejony, może nie, a dajmy tu Alabamę gdzieś tu. Nie, to była Iowa, tak jest, Iowa miała takie. No niestety, coś mi świtało, ale jak to się mówi, nie wiedziałem, w którym kościele. No dobra. Nie, dzwoniła, nie świtało, dobra, <laughs> nieistotne. W każdym bądź razie już jesteśmy w Europie. Siema, stary, piona. Dobra, mm, co my tu mamy? To nie jest Polska niestety, ale To jest oczywiście Polska, to był bejcik, nie, nie, nie mówcie, że daliście się tak porobić. Warmińsko-Mazurskiego, okej. Ja jestem Warmianin. Wydział Prawa. Ej, to jest... Co to jest Białystok? Eee, wymiar... Warmia i Mazury. Na terenie miasta Olsztyn. E, a co ja powiedziałem? Białystok, Warmia i Mazury. To jestem, widzowie, wiecie co? Do Choroszczy z panem Krzysztofem Kononowiczem. Nara, gościu. W Polsce to ty se możesz, wiesz. E, ale za to, że powiedziałem Warmia, Mazury o Białymstoku, to widzowie... No bo zawsze Kononowicz mówił, że on Warmianin. Dobra, nieistotne w każdym bądź razie. Myślałem, że mamy rifty przez chwilę. W każdym... W każdym razie, a nie w każdym bądź razie, bo też mnie ostatnio poprawialiście, ale to jest po prostu nawyk, który mi się zrobił. I wiem, że się mówi w każdym razie, a nie w każdym bądź razie. E, w każdym razie jesteśmy w Estonii, tak? To chyba estońska flaga, także stawiam, że jesteśmy gdzieś blisko Tallina. Zaznaczmy tą miejscóweczkę. Mm, ale będę starał się mówić w każdym razie, bo to nie jest gdzieś mój cel, żeby was specjalnie denerwować swoim nagminnym e, brakiem wiadomości na temat języka polski, polskiego, a właściwie wymów niektórych rzeczy, ale spokojnie, jeszcze nie naparzam e, dwa tysiące dziesiąty i nie mówię poszłem, także chyba jeszcze nie jest aż tak totalnie najgorzej. W każdym, bo... w każdym razie jesteśmy w prawdopodobnie Francji, Belgii, Eee, może Holandia. No dobra, zobaczmy. Na razie chciałbym znaleźć cokolwiek, co by mi mogło coś podsunąć. Myślę, że to jest Holandia. Może Luksemburg, też jest kilka krajów. Chciałbym na razie określić. Mamy żółte blachy z tyłu, a z przodu są białe? Czy nie? Jakie są z przodu? Są białe, okej. Czyli jesteśmy w Wielkiej Brytanii. Może gdzieś tutaj na terenie Walii bardziej. Może nawet to być Szkocja. Dałem Walię. Wow, nie, to była Anglia już, ale i tak myślę, że strzał całkiem niezły. Gościu tym bardziej e, poszedł we Francję, więc tutaj zyskujemy przewagę. Mamy healing. Healing aż tak nas nie dotyczy, chociaż nie, mamy chyba z pięć koła punktów. Dobra, to dotyczy nas, przepraszam. Jednak nas dotyczy. P T, Portugalia, dawaj gdzieś tu blisko Lizbony. Gość myślę, że też będzie wiedział, także punkcik jak najbardziej do niego też powinny polecieć. Myślę, że obaj dostaniemy po jednym kafelku punkcików. Chyba że gościu nie będzie wiedział, ale blachy, blachy rejestracyjne też są portugalskie, także wow, nie wiedział, a ja wiedziałem, także ja zyskuję tysiąc, ale on osiemset punktów, to i tak, nie oszukujmy się, jest naprawdę dużo. I to może być całkiem ciekawy przykład, bo jesteśmy, oj, nieciekawy, w sensie nieciekawy z tego względu, chociaż może całkiem ciekawy. <laughs> To są słupy należące do Francji i Belgii, a może nawet bardziej do Belgii. Chciałem zobaczyć rejestrację, chyba są takie lekko czerwonawe, co by oznaczały właśnie. Okej, Vincenzo strzela. Pójdę chyba w tą Belgię, wiecie? Spoko brzmi Belgia.
Mm, może być po prostu Francja. Pójdę w Belgię. Takie... Polskę dał! Oj, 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 byczku. Chyba tutaj dostaniesz niezłe obrażenia. Nie no, Polska to nie była, ale to ewidentnie nie gramy z ziomkiem z Europy, no bo jednak taki, wiecie, typowy Europejczyk. O, e, wiedziałby, że to jest ten, że to Elit, okej, to jest prawdopodobnie Malezja bądź Indonezja, tylko co bardziej? Wiecie co, w Indonezji gdzieś już byśmy prawdopodobnie flagę widzieli, bo one są mega popularne. Rupie, rupie to jest na pewno Indonezja, tak? Czy w Malezji? Jakie są waluta w Malezji? Nie wiem. Jawa. Coś jest tutaj napisane Jawa. Na pewno w Indonezji jest Jawa. Central. Dobra, dajmy. Dajmy te rejony. Zobaczymy, co ziomek da. Myślę, że Indonezja tutaj będzie dobrym krajem. Tak, jestem wręcz pewny, że jesteśmy w Indonezji. Jest strasznie dużo skuterów. Wydaje mi się, że właśnie w Indonezji jest ich najwięcej, jeżeli chodzi o te kraje azjatyckie. Także co tutaj? Tak, byliśmy bliżej. Centralna Jawa. O, czyżbyśmy go wyeliminowali? Nie, jeszcze się utrzymuje. trzysta punkcików. Niby to mało, ale jeżeli ktoś oglądał wczorajszy odcinek, ten wie, że prawie ziomek mnie na tylu wyeliminował, ale w ostatniej rundzie na szczęście wróciliśmy. To wygląda jak... Nie ma riftów, ale to i tak wygląda jak Albania, ewentualnie e, Czarnogóra. Chyba że może być też jakaś Grecja. Jest kilka jakichś pomysłów. Ten billboard... Aha, dziękuję, <laughs> mega mi podpowie. Ale ten już coś może. Cekoj. Cekoj i mamy Cyrylicę. Czy to jest północna Macedonia, teraz tak myślę? To może być północna Macedonia, no. A wiecie co, nawet dajmy. Czy, czy w północnej Macedonii jest tak? No jest, dajmy. Dajmy północną Macedonię. Zobaczymy, co ziomek da. No, to była północna Macedonia, także bęk, wygrywamy i chyba awansujemy do Masterka. No, wygrywamy zasłużenie, ale to dzisiaj taki luźny odcinek bez hype'u, ale mamy Master Division! Bang! Dzięki widzu za dziś, bierz udział w konkursie i do usłyszenia już jutro.